Yo, siema, z tej strony Kamil, witam w końcu na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć skina, ustawić jakby. Może to być z plików, bądź też wybrane. I tak, e, i tak, no, e, film do poprzedniego, jak zrobić w ogóle darmowego Minecrafta. Jak tutaj widzicie, Tlauncher będzie w opisie tego filmu. I tutaj e, właśnie mamy, więc tak, pierwsze co wchodzimy w niego, wiadomo, w ogóle wpadajcie na Discorda i Twitcha, będzie tutaj właśnie w opisie filmu. I tak, ja sobie na początku zmienię nazwę na... W ogóle też niedługo będzie nowa seria ze Skyblocka, najprawdopodobniej. Dobra, mamy. Dobra, te, tego nie włączamy. No, mamy ten swój nick i teraz wchodzimy tutaj. Jak nam się wyświetla, tutaj mamy taki pasek i wchodzimy ustaw skina. Yy, I tak. No i mamy takie coś, jakby mamy taką stronkę i tu mamy Sign Up. E, każdy, kto ma już konto, tutaj się może zalogować, jeszcze pokażę. Tu wpisujecie tą swoją nazwę i hasło i się logujecie. Ale my będziemy się rejestrować. I tak, login, czyli to jest ta właśnie nazwa u nas w Minecrafcie. E-mail to już mam, to są moje e-maile jakby. I tak, ja y, mam taki, jakby stworzyłem specjalnie na odcinek, żeby był. Tutaj wpisujemy swoje hasła. Najlepiej, żeby to było do e-maila, bo jakby najłatwiej zapamiętać, ale nie musi, jeśli ktoś sobie zapisuje, więc to nie musi, ale może być. Ja na przykład tak robię, żebym zapamiętał. I robimy, wiadomo, nie jestem robotem. I tak. Ee, tutaj zaznaczamy góry. I wiadomo, to akceptujemy, więc tu nic nie zmieniamy. I sign up. Jak widzicie, konto się stworzyło. Możemy tu wyjść z niego, czyli się wylogować jakby. Jak widzicie, mamy. I mamy takiego zwykłego Steve'a. Tu są po boku, tył. Jakby mamy, nie? I wiadomo, jak wejdziemy w katalog, tu możemy mieć na przykład dużo skinów. Zobaczcie, jest tu szósta strona, jedenasta, szesnasta. Na przykład sobie dam takiego. Tak ładnie wygląda. I robimy changę. I on się ładuje. Można też pelerynę, ale to już za pieniądze, czego raczej nie, nie chcemy. I successful, czyli wszystko już jest, y, możemy wyjść z tego. Jak widzicie, mamy skina. Jak, jakby, nie? E, no, a jak chcecie załadować skina, e, to podam wam jeszcze taką fajną stronkę w opisie filmu, która jest bardzo fajna, zajebis-, zajebiste skiny są tam w ogóle. Możecie je władować. Jak władować? Klikamy upload skin, to są peleryny, więc to jakby nie. I wchodzimy w to. E, pokazujemy wszystkie pliki. I na przykład możemy sobie tutaj zabrać takiego skinka, na przykład.
O, takiego ładnego. Jakby to jest brzydki teraz, ale zobaczymy. I tak jak mamy, nie musimy nic jakby zapisywać. Wystarczy, żeby był taki. E, I jakby teraz możemy z tego wyjść. No i e, wchodzimy w Minecrafta, tylko jeszcze ustawię najnowszą wersję. I jakby już jest to praktycznie wszystko, jeszcze pokażę. E, no i stronka jest naprawdę fajna, jest tam dużo fajnych skinów, dosłownie bardzo dużo. I są bardzo fajne, mi się naprawdę podobają. Ja sobie powiększę, albo nie będę, albo dobra, powiększę. No i tutaj wchodzimy, wiadomo, na to mam wywalone, wejdźmy sobie na Craftplaya na przykład. I ja się tu będę musiał e, register właśnie. I tutaj zrobimy małe, e, małe cięcie i się zobaczymy, jak już będę miał, jak się zaloguję, nie? Zarejestruję, więc e, za chwilę będę. Dobra, ja już się zalogowałem e, i zarejestrowałem. I teraz sobie wejdźmy na kamerę. Jak widzicie, mamy skina. Taki piękny, pięknie się prezentuje. Możemy jeszcze jednego ustawić, jak chcecie. I tak się prezentuje. Tak z tyłu się prezentuje. Więc myślę, że naprawdę fajnie. Wszystko działa. Mam słaby obrót, ale jeszcze byśmy... Możemy zmienić tutaj wiele skinów. Wiadomo, mamy plik, załadowujemy, nic nie trzeba zapisywać, no i mamy. No i to jest tyle, już mamy tego skina. Myślę, że wam się poradnik y, spodobał na tego darmowego Minecrafta i na tego skina. E, jeśli, jeśli się przydało, dajcie łapkę w górę i suba. Nie, nie zmuszam, ale możecie. E, no i ja się z wami żegnam. No i e, do następnego. No i elo.